Teraz zaczynamy robić zadania i wbijać pucharki na Amberce. Jak można było zauważyć, dobyliśmy Amberkę, bo już zrobiłem nowy odcinek. I tu mam właśnie zadania. No. Po pierwsze będziemy robić na tym zadania. No i na razie dobrze. Naprawdę, pod tym filmem Brawl Starsa, Nulls Brawl Starsa części drugiej jest aż 1300 wyświetleń plus 15 łapek i dużo komentarzy. No na razie jedna osoba wzięła udział w zdobyciu niku. No, oczywiście ten konkurs będzie dopiero ujawniany wtedy, kiedy będę miał 1000 subskrypcji, bo potrzebuję jakoś live robić. Bo to będzie bez sensu. Zrobię odcinek, będę musiał zrobić odcinek tylko dla subskrybentów. No i będziecie mogli. Ale zrobimy tak. O, idealnie. Weszli. Nie, ten weszedł. Aha, dobra. Na razie wygrywamy na easy. Dobra, easy. Uwaga, jak zostawicie pod tym filmem 20 łapek w górę, to powiem, jak tą emotkę zdobyć, którą przed chwilą wyświetliłem. Dobra, następny win. Wbijamy dalej. No i też zrobię tak, że jak ktoś... Ja za chwilę wam pokażę moje ID. I ktoś pisze, mówi, że mnie zaprosił i nick tylko niech poda i tyle. Musisz podać nick. Trzeba podać nick i wtedy ja będę wiedział, że mnie zaprosiła jeden znaj. I wtedy będę mógł zrobić odcinek z tym typem, co się pierwszy zgłosi. Tym, co się pierwszy zgłosi, żeby zrobić. Z tym, co się pierwszy zgłosi, zrobię odcinek. Ta, to jest prawda. Nie skam. Naprawdę zrobię z tym odcinek osobą. Oj, oj, weszłem w tą truciznę, czy jak to się nazywało. Dobra, ja rzucę supermoc.
Kurde, ale użyłem ulta, no ale to i tak wygramy, bo i tak za chwilę będę miał ulta. A to będę stał. Tą emotkę niedługo wam powiem, jak będzie pod tym filmem 20 łapek w górę. No, niedługo będzie coraz więcej tych potrzebnych łapek w górę. Żeby wygrywać. Dobra, pierwsze zadanie zrobione.
I'm still on fire over here.
Ja naprawdę zdobyłem tą aberkę kilka godzin temu. Dobra, mówcie mi, na kogo zbierać, bo ja nie wiem, no ale chyba na razie Willow jest najlepszym. Piszcie mi w komentarzach. Dobra. Dobra, no to lecimy. No teraz nie będziemy mogli grać kamerką. Trzeba robić zadania, no chyba jak widzę to Poco. Poco. No chyba piłę gramy, piła najlepsza. Ciekawe kto pierwszy napisze, że nie zaprosił do Znaj. Jestem bardzo ciekawy. Dobra. Jak ten typek, co napisał pod filmem tym numer 2 tej wersji no z Brawl Stars część drugiej napisał, że żeby mnie lajkować, no to będzie dość popularny ten typek. Będziemy z nim nagrywać jakieś odcinki. Na pewno będą. Na pewno z tym typem, na pewno ten, kto się pierwszy zgłosi, na pewno będzie miał... Pierwszy, co będzie miał, to rzecz, której prawie nikt nie ma, kto mnie ogląda. Czyli że będę miał w znaj. I on, ten typek, będzie mógł wymyślić, o czym nagra. Mogę na przykład piłka nożna, że... Tylko musi być coś, co związane z gry, bo na razie takich polnych, czyli naprawdę na żywo, czyli że tak po prostu tutaj tak ten tutaj w terenie, to musi być dużo subskrypcji, a nie tak jak jakiś jakby co, no to tutaj teraz wam powiem taką jedną rzecz. Twarz dopiero pokażę po milionu subskrypcji, no albo jeszcze mniej, jak 250 tysięcy, no bo na razie bardzo szybko leci. Dosłownie to szybko leci. No ale może być. Dobra, win pierwszy. Dobra, muszę wygrać dwa i dobra. Okej. No i ten typek też mimo, jak coś będzie miał diamenta, to pisze twoje ID, bo chcę wbić tego mityka. I proszę was, zostawcie 1000 lajków w górę, bo chcę prowadzić live.
Dobra. Mam typka z mitykiem, no to chociaż to. A mnie nie będzie leczył, ta? No to fajnie się zarazi, ta. Zapowiada, nie, nie, no miało być fajniej. No i go strzeliłem. Nie, no miał tak mało HP, co oni robią? Dlaczego oni nie strzelają? Dlaczego oni takie zadymiarze wzięli? Dobra, nie będę aż tak dużo zarzekał. Bo tam jest ten dziad. O, dobrze, dobrze! Nie, zmarnowane. No Boże, jeszcze trzy szansa. On poleciało tam. Uwaga! Jest! 1-1, dobrze. Czekaj, zrobię tak. Dobra, easy. Ale było blisko. Dobra. Lecimy dalej. Mamy już dodatkowe 13. Tu macie moje ID. Poczekam chwilę, 10 sekund max. Dobra. Jak ktoś nie zdąży, to po prostu sobie przewincie i zatrzymcie. I już. Dobra. Aha. Jezus, my żadnego mityka nie mamy, ale mamy brąza, to jest najgorsze, co istnieje. A może najlepsze? Wręcz, a może po prostu typek nie gra w rankedy już. Ładnie typek wbija w tą bramę. Dobrze. Ale easy. O, ten tam leciał gdzieś. O, o, o. Ten to akurat zabolało. No, było blisko. Co się dzieje?
Jezus, co on zrobi? Co ta M zrobiła? Ona podała nam piłkę i <laughs> strzeliła, dobra. Dobra. Dobra, lecimy z następnym tym zadaniem. Dobra. Na razie na rekę to nie będę robił. A teraz trzeba tylko raz wygrać tym Poco Loco. Albo nie, nawet nie chce mi się już Poco Loco grać. Byrona se wezmę. Dobra. I ten Byron, tu jest Byron. Okej, let's go! Let's go. Inaczej. Dobra. Okej, słabi są. Właśnie o to mi chodziło, że jak wybierzesz jakąś postać, co dawno nie grałeś, no to ci wybieram jakiś słaby za przypomnienie. A tu jednak się okazało, że są nawet dobrze, no ale my na easy wygramy. Na 100%, patrzcie, już gol będzie. Ha, ha, ha. Ale teraz trzeba użyć 3, bo oni tu będą iść, wszyscy. Oni tak myślałem. Idzie sobie Dynamike, Cross. A jeszcze gola nie ma nas. Nas na mapie nie ma, ale i tak wygraliśmy. Dobra, nawet dziennik nam się włączył. Dobra, następne 17 pucharków i też 5000. No i pierwszy level wbity. Star Drop. Mityczny, co jest? I Star Power do Buza. Dobra. A do kogo to było? Nie, do Daryla. Do Daryla, ta do Daryla. A tak ten lepszy. Tak ten lepszy, dobra. No to Byrona już mam z głowy, no to zaraz muszę wygrać Greyem, B albo Piperką. Wybiorę na razie Grey. Na razie wybiorę Greya. A później będę to tam... Jezus. Dobra już. Okej. Jakby co w tym Fortnite za bardzo snajperem nie jestem, no ale nawet dobrze mi idzie z kolegami na przykład. Tylko właśnie ja za bardzo dobrze nie zaznaczam. Znaczy umiem zaznaczać, no ale nie jestem za bardzo dobrych miejsc do zaznaczania.
Fortnite. Czy ja będę nagrywał odcinki z Fortnite? Nie wiem, bo ja gram Fortnite na Xboxie. Znaczy na po prostu konsoli. Gram, no i za bardzo nie będę, no nie da się tak, że będę musiał przecież tak robić inniej, co nie? Dobra. Pierwszy win zrobiony. W ogóle 13 wygrań z rzędu. What the fuck. Zapraszam do klubu Mortis, bo mogę dostać punkty i będę z dowódcy tego klubu. Bardzo polecam, bo oni prawie nie są w topce. Kumacie? Dobra. Sorry, że tam z tyłu są jakieś osoby, no ale... No tam ktoś był, tam ktoś ma emotkę z tam roku temu. Nie, no tylko nie Edgarus Pospolity. O nie, Edgarus Pospolity. Będzie trudność. Nie mam szans, bo ja mam słabe. Gra jest słaby jednak. Przez to właśnie tracę sławę. Czy tą. Z rzędu. Kurde, no prawie było. Prawie bym to miał. No, on mnie znów pokonał, ja... No my tego nie wygramy, bo nie ma szans z nimi. Jedynie jak ktoś strzeli gola jakimś cudem. Nie ma szans, nie, nie ma szans. A co ten Frank robi? Dobra. Na razie to nam źle idzie. Ale 39 sekund? No, ten browser coś go pojebało, że my w tak mało sekund mamy wygrać. O, jo! Dobra, ale szczęście.
Nie no! Nie no, z nimi się nie da wygrać, dosłownie. Nie no, już nie ma szans. Nie no, już nie ma szans, że jakby jakaś Shelly Sigma była. No i to jest to ta passa przegrana. Biorę Piper. Nawet nie umiem ją grać, no ale biorę Piper. Da! Dobra, czekajcie. No i jakie to? Dwa mityki, dobra. No, średnio, dobra, ale dobra może być. Ale headshot. Ale headshot. Kurde, by weszła.
Oh, my stars.
Może nie mam żadnego gadżetu właśnie do Piperki, bo ja bym sobie kupił. Ja. Właśnie Mortis na to jest najgorszy.
Come get it.
No to mapka akurat. Dzięki.
Oh, my stars. Come get it.
Widać dużo emotek w tym dropłem. Ja już nie pamiętam, jakie emotki dropłem. No to jest bez sensu. Znów przegrana. Jezus Maria. Dawaj, Mortis. Dobra. Jest szansa ostatnia.
Sugar and spice.
No to było tego dziada uratowania.
Oh, too bad.
Dobra, easy. No, jeszcze trzy winy. O Jezus. Phantom Amber. Co nie?
Dobra, jak zostawicie pod tym filmem 100 łapek w górę, teraz jest dużo, 100 łapek w górę, to zrobię odcinek wbijania 25 rangi na Amberce. Dobra. Nie będzie trudno, no ale 25. Dobra, let's go. Let's go. Dobra, lecimy.
This ain't my first rodeo. I'm sugar and spice.
Polecajcie mi jakieś gry, bo nie będę cały czas nagrywał Brawl Stars. No oprócz Minecrafta i tego, bo trzeba było niby dobrze to... Jezus Maria. No niby dobrze to leci. Z tymi subami na przykład Wojana mamy. Ja lecę. I koniec. No dlaczego co ja robię? A pierdziele, dlaczego mnie tutaj popchnął? Dobra, nie wiem, po co ten Byron użył super. Co on robi? On ma jakąś szansę, żeby winę zrobić. O. No nie ma szans, że wygramy. Prawie zerowa. Jezu Maria, dlaczego to tak się dzieje? Dobra. No ja pierdzielę. Ale są one nubami. Dobra, no ale ta bi jeszcze została. No że tej bi nie wbije, no to... Nie. Dobra, ja będę grał tym Piperką. Dobra.
I'm sugar and spice.
Ten dziad. Musi on akurat być. Ty żyje, ja żyję.
I'm sugar and spice.
No, stykiem przegramy. O nie, ja się boję. Aha. Dobra. No jak mi kogoś już to nie poleci, to ult.
Kiss my grits.
Na kurde, nie żyje. Został Edgar. Edgar Pospolity. I win. Skąd ten Edgar? Ten, znaczy nie Edgar. Mój koniec żyje. Aha. Aha, bo go spalił, dobra. Dobra. Dobra, lecimy.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Mało życia.
I'm sugar and spice.
Dobra. No, ona mnie przeciągnie. Dobra. Jeszcze tam jakieś szanse. Aha. A dlaczego to Eve nie ma tego gadżetu? Czy podbija? Mogę sobie tak podskoczyć na tego kolta i bo nie zobaczę ten. Dobra, już nic. O, też daję emotkę z nubami. No ten Genie mnie wkurza. All headshot! Sorry, ale musiałem użyć. Skąd? Jaka jest jeszcze szansa? Jaka jest szansa? 5%. Więcej bym nie dał. Dobra, jeden win. Dobra.
I'm sugar and spice.
Teraz ostatnia... Aha. W tej ostatniej właśnie rundzie mam przegrać? Że żaden z KW tego nie zrobię. Chyba to się uda. Nie. Dobrze. No i ten się utruje. Dobra. I Mandy tylko została. Mandy. Pamiętam tę piosenkę, to wy like, musi zostawić like w górę. Chyba obowiązkowe. Mandy. Mandy. Mandy is so cool. Coś tam, coś tam. To z sezonu tej Mandy. Czekajcie. Dobra, jak teraz nie wygramy tej ostatniej rundy, to nie będziemy mogli zdobyć doświadczenia, żeby zrobić live'a, znaczy odcinek, żeby wbić 25. rangę. Dobra, to gramy. Aha, pięknie, cool.